Patrzymy na nowoczesne laboratoria, gdzie wiedzę już zdobywają studenci, którzy zdecydowali się na wybór kierunku projektowanie logistyka materiałów. Został on utworzony na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów Politechniki Częstochowskiej. Powstał on, jak nam mówi dziekan wydziału, profesor doktor habilitowana inżynier Agata Dudek, w oparciu o analizę rynku pracy nie tylko w naszym mieście.
Projektowanie i logistyka materiałów to jest właśnie nasza propozycja Wydziału Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów w nadchodzącym roku akademickim. Jest to kierunek, który powstał na prośbę wielu przedsiębiorców i w ścisłej z nimi współpracy, z którym właśnie Wydział z tymi wszystkimi ponad siedemdziesięcioma przedsiębiorcami współpracuje. Kierunek, który ma zapewnić pracownikom poszukiwanym przez dużą ilość przedsiębiorców w zakresie kompetencji technicznych, w zakresie kompetencji miękkich, też inżynierskich. Są bardzo poszukiwani inżynierowie ze znajomością nowoczesnych technologii, nowoczesnych materiałów, logistyki, projektowania. Stąd nasza odpowiedź i stąd taka propozycja. Która, ten kierunek będzie prowadzony w języku polskim, ale również proponujemy kierunek ten w języku angielskim.
Atrakcyjna praca jest więc w zasięgu. Wystarczy tylko zdecydować się na kierunek projektowanie i logistyka materiałów, by zdobyć ciekawy zawód, a proces kształcenia odbyć w doskonałych warunkach, jakie przygotowano dla przyszłych i obecnych studentów na Politechnice Częstochowskiej, która dba o stały rozwój bazy dydaktycznej.
Mamy bardzo nowoczesne laboratoria w zakresie materiałoznawstwa, w zakresie technologicznym, w zakresie logistycznym, w zakresie zarządzania również. Mamy programy do projektowania, więc myślę, że nasz student i absolwent, którego będziemy wypuszczać, będzie gotowym towarem do pozyskania i ten towar jest bardzo pożądany obecnie na rynku.
To nie wszystko. Uczelnia, a w tym wypadku władze Wydziału Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów, zadbały nie tylko o to, by zapewnić swoim studentom jak najwyższy poziom kształcenia, ale także postarały się o współpracę z firmami z branży, które dają między innymi możliwość odbycia praktyk studenckich na atrakcyjnych warunkach.
Mamy umowy już na dzień dzisiejszy około z siedemdziesięcioma firmami. To są, to jest naprawdę ciągle wzrastająca ilość, ponieważ firmy same się do nas zgłaszają i proponujemy już na pierwszych latach studiów staże i praktyki płatne. Przedsiębiorcy wychodzą z taką inicjatywą, z taką y, ofertą dla naszych studentów i chcą już ich zatrudniać nawet na pierwszych latach studiów. Po prostu ich potrzebują.